Witam w mojej pierwszej recenzji na tym kanale, której i tak nikt nie będzie oglądał. Prezentowanym przedmiotem będzie wciskany przez operatorów sieci komórkowej z końcówki roku Samsung Galaxy J trzy dwa tysiące siedemnaście, którego premierowa cena wyniosła około siedemset stów, a dziś można go kupić na znanych portalach aukcyjnych za około sto pięćdziesiąt do dwieście złotych. Swój egzemplarz znalazłem w elektrośmieciach, razem z A pięć dwa tysiące szesnaście, Huawei Mate dziesięć Lite i iPhone'em pięć S. A ja sprawdzę, jak będzie się go użytkowało w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Korpus telefonu został wykonany z metalu przedzielony plastikową ramką, która nachodzi na aluminiową klapkę. Według mnie wygląda to schludnie. W przeciwieństwie do poprzednika w łatwy sposób nie można wyjąć baterii, na tyle został umieszczony niewystający ze srebrnym szlifem aparat o rozdzielczości trzynaście megapikseli i diodą L E D, ale tym zajmiemy się później. Logo Samsung i certyfikaty wymagane przez urzędników. Na prawym boku umieszczono głośnik i przycisk włączania, a na lewym rozdzielone przyciski głośności. Niżej dwie szuflady na dwie karty SIM i micro S D do dwustu pięćdziesięciu sześciu giga, które trzeba wyjmować igłą, która gubi się akurat w tym momencie, co chcemy z niej skorzystać. Na górnej krawędzi znajdziemy całe nic, a na dole znajdziemy mikrofon, wejście na ładowarkę od Nokii oraz archaiczne, a zarazem zakazane złącze przez Unię Europejską micro U S B. Waży według M G S M około sto czterdzieści dwa gramy. Należy wspomnieć, że przycisk Home i włącznik mają głośny klik w porównaniu z przyciskami głośności. Telefon dobrze trzyma się w dłoni i można go obsłużyć jedną ręką, co jest na plus przy dzisiejszych patełniach zaczynających się od sześciu i pół cala. Ma pięć cali o rozdzielczości siedemset dwadzieścia na dwanaście osiemdziesiąt pikseli z dwustu dziewięćdziesięciu czterech pikseli na cal. Chroniony jest Gorilla Glass trzy i w przeciwieństwie do swojego poprzednika z Super AMOLEDem w J trzy dwa tysiące siedemnaście wykonany jest w technologii L C D T F T z ładnie odwzorowanymi kolorami jak na rodzaj zastosowanego wyświetlacza.
Ekran ma dobrą jasność maksymalną jak i minimalną i nie ma czujnika światła. Choć jak wspomniałem wcześniej, do Super AMOLEDa nie ma startu nawet jak psują się od byle upadku czy stuknięcia w niego i przy pokazywaniu tęczy przy odchyleniu, akurat żaden recenzent o tym jeszcze nie wspomniał, to może będę pierwszy. Nad nim znalazł się głośnik rozmów, przedni aparat z lampą błyskową oraz ciemne logo producenta, którego rozpoznamy po sekundzie spojrzenia na telefon, a pod nim standardowe od dawna dla Samsunga, a nawet L G przyciski nawigacyjne, czyli lista ostatnio otwartych aplikacji, Home i wstecz. W moim egzemplarzu jest on pęknięty, ale za to jest oryginalny i posiada powłokę oleowobową. Jest zagięty na krawędziach w technologii dwa i pół D. Co powoduje, że każde szkło hartowane, które jest na cały ekran, będzie się po jakichś kilku dniach odklejać przy krawędziach, ale za to ładnie wygląda. Telefon pracuje pod kontrolą Androida dziewięć zero Pie, a nakładką One U I w wersji jeden kropka jeden C O daje nam więcej możliwości personalizacji w przeciwieństwie do Samsung Experience z Androidem siedem kropka jeden, z którym ten telefon wyszedł. Przebudowany został cały interfejs użytkownika względem starszej nakładki. Zostały dodane nowe ikony aplikacji, funkcje w oprogramowaniu, aby było łatwiej korzystać z jednej dłoni w aplikacjach systemowych. Ale co najciekawsze dla mnie to tryb ciemny, który przyjemniej wygląda dla oka. Mamy możliwość tworzenia dużej ilości pulpitów i tworzenie folderów w UpDriverze. J trzy dysponuje szesnastoma gigabajtami pamięci wewnętrznej, ale dla użytkownika według M G S M kropka P L zostaje około dziesięć giga, w moim przypadku zostało około sześć giga. W telefonie można sterować jasnością z paska nawigacyjnego, włączenie latarki z funkcją regulacji jej jasności oraz więcej standardowych dla Androida opcji. Z rzeczy, które mnie irytują w tym telefonie, jest bloatware od Microsoftu, Google i T-Mobile, którego nie da się odinstalować. Aplikacja Update, która nawet po wyłączeniu działa i pokazuje nam newsy we wszystkich aplikacjach, nigdzie na żadnym Samsungu tak mi się nie zdarzyło, a mam ich sporo. Telefon długo się uruchamia, bo aż czterdzieści sekund. Procesorem tego wspaniałego urządzenia jest Samsung Exynos siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt z grafiką Mali T siedemset dwadzieścia, w przeciwieństwie do poprzednika, w którym był Spreadtrum S C dziewięćdziesiąt osiem trzydzieści. Warto wspomnieć, że w Stanach Zjednoczonych jest wersja ze Snapdragonem czterysta dwadzieścia pięć, który był później wykorzystany w J dwa z dwa tysiące osiemnastego roku, przynajmniej miał Super AMOLEDa oraz w paździerzu roku dwa tysiące osiemnastego, czyli Galaxy J cztery Plus i J sześć Plus. W kwestii działania jest różnie, raz może działać w miarę płynnie, by później zacząć klatkować na ekranie blokady i w liście aplikacji. W telefonie nie ma żadnego skanera linii papilarnych, jedyną blokadą ekranu jest kod lub rysunek.
W najnowszym Antutu V dziewięć kropka siedem kropka cztery uzyskuje około sześćdziesiąt tysięcy punktów, a w wersji sześć kropka trzy kropka pięć uzyskuje już szesnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć i tutaj macie screeny z innych wersji, i tej wersji będę używał i najnowszej w przyszłych recenzjach. W Geekbench trzy kropka cztery kropka jeden uzyskuje w multi sześćset sześćdziesiąt cztery punktów i tysiąc osiemset trzydzieści w singlu, a w Geekbench pięć kropka cztery kropka sześć sto siedem w singlu oraz trzysta siedemdziesiąt w multi, co według listy Geekbench plasuje go pomiędzy takimi demonami prędkości co Galaxy S cztery, Huawei P osiem Lite, P dziewięć Lite Mini, Samsungiem A trzy dwa tysiące szesnaście, Nexusem siedem i Redmi trzy. Aparaty w tym telefonie są dwa, tylni o rozdzielczości trzynaście megapikseli o przesłonie jeden dziewięć z lampą błyskową i autofokusem oraz przedni pięć megapikseli o przesłonie dwa i dwa również z lampą błyskową. Zdjęcia są zwykle prześwietlone, pozbawione kolorów, H D R sporo pomaga, czasem gdy jest dużo światła potrafi dobrze ustawić balans bieli i jakoś to wygląda, lecz gdy zaczyna brakować już tego światła, to zdjęcia mają zły kolor wpadający często w różowy i żółty. Jakbym zrobił je Galaxy Core Prime Plus Trend L T E okolic dwa tysiące czternastego roku, filmy na grę maksymalnie w Full H D przy trzydziestu klatkach na sekundę bez żadnej stabilizacji obrazu. Co do trybów mamy standardowe, czyli zdjęcie, wideo, panorama, sport, H D R, rozbudowany pro, w którym możemy zmienić balans bieli, I S O i ekspozycję oraz co mnie zaskoczyło, to jest tryb nocny. Rozjaśnia on zdjęcia, a przy okazji uwydatnia szumy na fotografii. W szybkim menu mamy możliwość przejścia do ustawień, włączyć lampę błyskową, samowyzwalacz do dziesięciu sekund, proporcje zdjęcia oraz filtry. Aparat ma funkcję zoomu cyfrowego do czterokrotnego powiększenia.
W kwestii łączności mało się wypowiem, lecz jest dobrze, jak na tydzień testowania urządzenia, nie miałem żadnych problemów z łączeniami się. Obsługuje on L T E cztery G Wi-Fi dwa i cztery gigaherca, Bluetooth w wersji cztery kropka dwa.
Bateria wystarcza na jeden mało intensywny dzień użytkowania lub pół dnia normalnego użytkowania, ale może mieć na to wpływ zużycie akumulatora o zabójczej pojemności aż dwa tysiące czterysta miliamperogodzin. Średnio od dwóch do czterech godzin S O T udało się wycisnąć na Wi-Fi, a o L T E nie wspomnę, bo to dramat kurwa. Żywotność baterii w AccuBattery wynosi niespotykany dotąd wynik sto jeden procent. Ładując telefon ładowarka Samsung E P T dwieście osiągnąłem wynik około trzech i pół godzin na samo uzupełnienie energii do pełna od jednego procenta. Zaczynając test o jedenastej trzydzieści osiem, a kończąc o piętnastej zero cztery. Po zmianie ładowarki na E P T dwadzieścia E B czas ładowania się poprawił i wyniósł dwie, może dwie i pół godziny.
Samsung Galaxy J trzy dwa tysiące siedemnaście to dobry smartfon jak na dzisiejsze czasy za sto pięćdziesiąt do dwieście złotych, jak dla mnie nie, ponieważ czasami klatkuje animacje, nad po ich wyłącznieniu, potrafi przymulić po zainstalowaniu wszystkich przydatnych aplikacji. Ma aparat, którego jedyną zaletą jest to, że robi zdjęcia i nagrywa filmy. Zdjęcia są, jak wspomniałem wcześniej, w miarę dobre, lecz tylko z H D R-em, z filmami jest podobnie, brak stabilizacji, słabe kolory i przydaje się tylko do podstawowych nagrań, aby na przykład coś komuś pokazać. Telefon nadaje się do dzwonienia i poleciłbym go osobom starszym lub dla dziecka, ponieważ jest mały i dobrze trzyma się w dłoni, a dzięki małej ilości miejsca na dane nic na tym telefonie nie zrobi. W następnej recenzji, która pojawi się nie wiem kiedy, będzie flagowiec ze średniowiecza oraz jego naprawa.